Jan Brzechwa, Ciapciak. Siedzi ciapciak na dachu i wszystkim napędza strachu. Ludzie patrzą, brednie plotą, bo żaden z nich nie wie, co to. Widzieliście ciapciaka? Czy to jest odmiana ptaka? Czy może roślina taka? Czy może garnek, czy bania? A może głowa barania? A może to rodzaj grzyba? A może po prostu ryba? A może zwyczajny płaz? Ktoś go gdzieś widział. Raz. Ale też nie wiadomo, bo wtedy wyglądał jak drewno pomalowane z dwóch stron, więc chyba to nie był on. Sprowadzono z drabiną strażaka, żeby ściągnął z dachu ciapciaka. Rzekł strażak: to rzecz nieklawa, nie mój dach, nie moja sprawa. Wezwali wójta sąsiedzi, a ciapciak na dachu siedzi. Syczy, burczy i prycha. A cóż to za stwór do licha? Wójt do urzędu wszedł i zagłębił się w encyklopedii. C. Ciapciak. Nie ma ciapciaka. A może to rodzaj buraka, ogórka albo ziemniaka? A ciapciak na dachu siedzi. Natrząsa się z gawiedzi. Tłum rośnie. Gapią się gapie. No kto go za ogon złapie? Też mądry. Ciapciak nie wrona. On wcale nie ma ogona. Co ty tam wiesz, patałachu? A ciapciak siedzi na dachu. Nabzdyczył się i na dół, aż nagle zleciał w dół.
Ludzie za nim pognali w te pędy, a on kluczył tędy, owędy, przez pola, przez rzeczkę, przez las. Tam szybko na drzewo wlazł i wskoczył do dziupli na drzewie. A co to jest ciapciak? Nikt nie wie.